O, zdejmował pan ten z tych pęcherzykowatych ten cyk?
Na razie robię próbę trawienia tutaj. I nagrywam na, na ten film z tego trawienia. Rzeczywiście przez pierwsze dwie minuty pokrywa się, pokrywa się pęcherzykami gazu i potem zaczyna już dosyć mocno walić do góry ten gaz. Dwie minuty, ale to nie jest zbyt ciepłe. Ile to może mieć na hali teraz? Niech pan zobaczy tam termometr.
szesnaście stopni.
No, to nie tak źle. No i dwie minuty akty- powinno być zaaktywowane i wio. Ale nie, powinno być wcześniej. Oni mogą stosować jakieś płyny, które bardziej pasywują i wymagają trochę dłuższego trawienia. Nic więcej. Nasz widocznie jest łagodniejszy i on zmył ich i dał u nas odtłuszczenie i brak tam ich, te, tego ichniego i jest praktycznie czysta powierzchnia, która niedotykana, nie, jest dosyć, dosyć aktywna i dwie minuty w kwasie wystarczają.
Jakieś kurde antykorozyjne muszą być.